McLouis. McLouis M C cztery trzysta siedemdziesiąt trzy, model trzysta siedemdziesiąt trzy, czyli homologacja na pięć osób do jazdy. pięć, nawet sześć osób może spać w tym samochodzie. Z tyłu łóżka dwa pojedyncze z możliwością e, połączenia. No i jak wygląda ten samochód? Samochód już jest przygotowany, jest wyposażony pod klienta, pod życzenie klienta. No i co ten samochód ma, jeżeli chodzi o wyposażenie dodatkowe? Ma zamontowaną markizę, ma zamontowaną listwę ledową pod markizą, którą, która ma pilota, możemy sobie ściemniać, rozjaśniać. E, ma zamontowany antenę D V B T, klimatyzator. No i tak naprawdę zobaczmy sobie, jak wygląda ten samochód e, przygotowany. Mm. W środku pięć osób może siedzieć przy stoliku. Stolik jest y, przestawialny w każdą stronę. E, w środku remifronty, przedniego okna. E, lewa, prawa strona, przód, kamera cofania, deska rozdzielcza, automatyczna skrzynia biegów, uchwyt na telefon lub tablet dziesięciocalowy. Okno duże, możemy sobie go zasłonić. Wszystkie okna mają moskitiery i zasłonki. Tak samo tutaj, jeżeli chodzi o wejście. Co poza tym? Telewizor zamontowany, lodówka, duża lodówka sto czterdzieści litrów z zamrażalnikiem. Jeżeli chodzi o kuchnię, no to mamy jeszcze piekarnik. To też ciekawa funkcja. Kuchnia dwupalnikowa, pilot do klimatyzacji, pilot do telewizora, umywalka. Nad nami mamy klimatyzator Dometic FreshJet dwa tysiące dwieście. Co poza tym łóżko elektrycznie opuszczane. Spore dla dwóch osób. Ogólnie mamy wgląd przez jedno okno, drugie okno. Mamy z przodu świetlik, który jest teraz zasłonięty, drzwi wejściowe. Dwie osoby mogą sobie tutaj spać. Jest siatka pod spodem, którą montujemy sobie w te dodatkowe uchwyty, jakby dzieciaki tutaj miały spać, żeby były bezpieczne. Podnosimy sobie łóżko do góry, też jednym przyciskiem elektrycznie. Stół, stół z łamaną nogą teleskopową, czyli tutaj też możemy stworzyć miejsce dodatkowe do spania. Fajne jest to, że jesteśmy tutaj odgrodzeni drzwiami, czyli mamy dwa pokoje. Przechodzimy sobie Dalej, co my tutaj mamy? Tutaj mamy mm, sypialnię. Sypialnia ma łóżko z lewej, łóżko z prawej. Fajne, bardzo sympatyczne schodki, po których sobie możemy wejść. Tu oczywiście mamy też jakieś tam e, schowki. E, łóżko z lewej, łóżko z prawej i tu możemy zrobić jeszcze dostawkę. Mm, i wtedy trzy osoby śmiało mogą się wyspać. E, prysznic pełnowymiarowy, duży. Jeżeli sobie przejdziemy dalej, to teraz drzwiami od toalety możemy sobie tutaj zrobić dodatkowe pomieszczenie. Czyli prysznic, toaleta, a tutaj jak jesteśmy w sypialni, możemy sobie stworzyć jeszcze dodatkową zasłonką, odblokować się i jesteśmy teraz właśnie w pomieszczeniu sypialnianym. Tak wygląda to pomieszczenie. Tak. Okno z jednej strony, okno z drugiej. Duże okno dachowe, gdzie możemy sobie faktycznie obserwować niebo, a w nocy gwiazdy. Dodatkowe miejsce na telewizor, który możemy sobie jeszcze zamontować w sypialni. Klient akurat sobie tego nie, nie zamówił. E, światło z lewej, światło z prawej. Tam też są wejścia U S B do ładowania telefonów i z jednej, i z drugiej strony. Jeżeli sobie przejdziemy dalej, to jesteśmy z powrotem w salonie. Duże, szerokie drzwi wyjściowe. A jeżeli chodzi o zewnątrz, o kampera, to teraz tak, mamy duży garaż. Jest tu jeszcze poduszka, żeby stworzyć z tyłu łóżko pełnowymiarowe dla trzech osób. Dodatkowe poduszki, żeby stworzyć łóżko na dole, na miejscu stołu. Mm, komplet do przekazania samochodu, pakiet startowy, kliny najazdowe, podłącze prądu, papier toaletowy. No taki pełny pakiet startowy. Garaż duży. Z tyłu, jeżeli chodzi o samochód, mamy bagażnik zamontowany rowerowy na cztery rowery, kamerę cofania. No i jeszcze tutaj klient sobie zażyczył prysznic zewnętrzny. Fajna opcja. To jest prysznic zewnętrzny. Chodzi o to, żeby się spłukać ze słonej wody, opłukać dzieciaki, jakiegoś pieska, więc bardzo fajna rzecz. E, prysznic jest na szybko złączkę, więc się go szybko montuje i demontuje. E, DuoControl, czyli podpięcie dwóch butli gazowych jednocześnie.
No i tak pokrótce wygląda właśnie przygotowany już do przekazania kamper. Model trzysta siedemdziesiąt trzy McLouis, czujnik zmierzchu, czujnik deszczu, aktywny pas ruchu. Ma kilka fajnych opcji. Co poza tym, tutaj mamy jeszcze ukryte podgrzewaną podłogę i czujnik, czujnik mm, podgrzewaną, podgrzewany zbiornik szarej wody i podgrzewaną podłogę. Także tak wygląda pokrótce McLouis przygotowany już dla klienta pod kątem wydania, przekazania. Teraz tylko kosmetyka samochodu, wyczyszczenie, czyli detailing. Na górze jeszcze widać antenę D V B T i klimatyzację. Także tak to wygląda. Pozdrowienia.